Dzień dobry, Krzysztof Gasparski, Prokan Polska, a dziś z nami gość Bartłomiej Drzazga z firmy Andermatt.
Zgadza się. Dzień dobry, cześć Krzysiek.
O czym dzisiaj porozmawiamy?
Porozmawiamy o Vitiproteccie.
Dobra, czyli wodorowęglan. Bardzo ciekawa sprawa, szykowaliśmy się na ten temat. Pytanie było kurtuazyjne i można powiedzieć retoryczne, ale odpowiedział dobrze, <laughs> więc y, humory nam dopisują. W takim razie, co to jest Vitiprotect?
Tak jak już wspomniałeś, wodorowęglan potasu z etykietą fungicydową. To jest bardzo ważne. Więc wodorowęglan potasu, rejestracja na parcha w jabłoni, parcha w gruszy i na mączniaka w winorośli. Ja już zdradzę, jak już zapytałeś, docelowo będziemy rozszerzać etykietę między, między innymi o botrytis w mm, owocach jagodowych. I ważna rzecz, wodorowęglan potasu, żeby nie mylić z węglanem potasu.
No właśnie, jeżeli mówimy o dwóch aspektach, wiemy, że bywały wodorowęglany jako i nawozy, i środki ochrony roślin. Środki ochrony roślin przekazują tak jakby, nie jakby, tylko na pewno yy, są obarczone wieloma ścisłymi badaniami i ta wiarygodność automatycznie rośnie.
Mhm.
Natomiast yy, wskoczyliśmy od razu w, w szersze porównanie, bo yy, do węglanów potasu.
Mhm.
Czym yy, one się różnią? Yy, na pewno renomą, bezpieczeństwem. Jakbyś mógł tutaj coś więcej na ten temat?
Oczywiście, czyli rzeczywiście znowu wracamy do tematu etykiety. Tak jak wspomniałeś, no, żeby produkt został zarejestrowany, musi przejść szereg badań w wielu krajach, badania rejestracyjne, no ale także idzie za tym jakby powtarzalność produkcji, bezpieczeństwo produktu dużo większe. A względem węglanu potasu, no to tutaj produkt jest na pewno dużo mniej, występuje dużo mniejsze ryzyko fitotoksyczności. No, wodorowęglan potasu około osiem i pół ma P H, węglan to jest około jedenaście. No plus jest to jakby sprzedawane albo jako nawóz, albo wręcz jako substancja techniczna, spożywcza, więc nie mamy takich badań jakościowych nad produktem.
No na pewno jest to zdecydowanie większa wiarygodność i bezpieczeństwo. Z tego powodu też ja, mimo dosyć wysoko panujących temperatur, zdążyłem zastosować indywidualnie w swoim gospodarstwie właśnie Vitiprotect i zrobiłem to w mieszaninie z siarką elementarną, z siarka Pro akurat dokładnie.
O! Mhm.
I teraz mam pytanie od razu odnośnie mieszanin, z uwagi na to, że Ulotki przekazują, że jest to łatwo mieszalny wodorowęglan, tak z nawozami, jak i środkami ochrony roślin. Ja wybrałem po konsultacji też z Tobą akurat siarkę. Natomiast chciałbym, żebyście szerzej troszeczkę do tych mieszanin i do celowości korzystania z tego łatwego mieszania odniósł.
Mhm.
Czy mieszać, czy nie mieszać, ewentualnie z czym mieszać?
Jasne. Wodorowęglan Vitiprotect w składzie ma właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent wodorowęglanu potasu. Jest bardzo higroskopijny, bardzo łatwo rozpuszczalny w wodzie, a przez to, że w składzie nie ma dodatkowych substancji nośnikowych, balastowych, właśnie też to ułatwia mieszalność zbiorniku z innymi substancjami. Już wspomniałeś o siarce i to jest coś, co my rekomendujemy, czyli mieszanina zbiornikowa z siarką, załóżmy wodorowęglan potasu, stężenie jednoprocentowe albo dwa i pół kilograma na hektar na metr wysokości korony, to załóżmy może nam dać około siedem i pół do ośmiu kilograma, plus siarki trzy do pięciu kilogramów i to jest działanie synergistyczne, dużo lepiej, dużo większa skuteczność. Po pierwsze, siarka w tym wypadku bardziej to działanie zapobiegawcze zostawi, wodorowęglan, kolokwialnie mówiąc, wypali nam plamy, po to go stosujemy po infekcji, a jednocześnie no, siarka jest bardziej przyczepna. O, o zmywalności też pewnie powiemy, bo rzeczywiście wodorowęglan przez to, że jest bardzo higroskopijny, jest też łatwo zmywalny. Dlatego zalecamy dodatkowo też mieszanie z adiuwantem, żeby uzyskać te około dziesięć milimetrów odporności na zmywanie. Idąc dalej, mieszalność z nawozami. Tutaj zalecamy na przykład z borem. No wiemy, że bor też to P H cieczy roboczej tak podnosi.
Wysokie.
Nie zalecamy, i to sprawdzaliśmy, nawet dyskutowaliśmy o tym, nie zalecamy mieszania z krzemem bądź wapniem.
A szkoda, bo też podnoszą.
Zgodzę się. No, natomiast tutaj już to jest bardzo wyraźne zalecenie producenta z fabryki i, i tutaj tego musimy przestrzegać. Czyli siarka jak najbardziej dla tego synergistycznego działania, adiuwant jak najbardziej, na przykład nawozy borowe też jak najbardziej, ale aminokwasy i preparaty algowe też świetnie działają. Po pierwsze one sprawiają, no, lepiej nam się rozprowadzi ta ciecz robocza, jednocześnie też działają odżywczo dla y, roślin, a biorąc pod uwagę, że już wchodzimy w ten etap y, lata, upały są zapowiadane, no to ewentualne ryzyko fitotoksyczności dzięki dodaniu preparatów algowych albo aminokwasowych już w ogóle jest, wiesz, zminimalizowane jak tylko się da.
Ale możemy też myśleć o mieszaniu z na przykład systemicznymi, konwencjonalnymi fungicydami. I teraz tak, dla wodorowęglanu P H tej cieczy roboczej e, musi być odpowiednio wysokie, bo to jest jeden z mechanizmów działania, czyli właśnie to wysokie e, P H na powierzchni e, roślin. Więc e, na przykład doświadczenia e, próby mieszalności pokazały, że Delan Pro to P H cieczy roboczej obniżył na tyle, że nie zalecamy mieszania wodorowęglanu z nim. Większość fungicydów, które sprawdziliśmy, to w mieszaninie z wodorowęglanem dawały powyżej siedem czy nawet siedem i pół to, to P H w beczce, więc dla wodorowęglanu to jest ok, ale patrząc na drugi fungicyd, no to tutaj już kwestia zaleceń producenta, w jakim zakresie P H ten drugi fungicyd będzie działał. Bo jeśli jest zalecane niższe, no to taki zabieg nie ma uzasadnienia.
Czyli generalnie ja tak powiem swój od razu wniosek, z którym pewnie się zgodzisz.
Mhm.
Jeżeli mówimy o mieszalności z najpopularniejszym w uprawie sadowniczej związku Kaptan, który charakteryzuje się krótką trwałością, wysokim P H, to na pewno nie jest to mieszanina pożądana, mimo że bardzo dobrze może się mieszać jako mieszanina zbiornikowa, natomiast byłaby niecelowa, trochę za drugi, za drogi byłby to ten klej do wodorowęglanu, a ta siarka, czy to mówimy siarka Pro na przykład, bardzo dobrym, z bardzo dobrym skutkiem, nie dość, że się miesza, to przykleja także wodorowęglan na, na powierzchni.
Mhm. Mhm. W samej, tak. Mhm. Mhm. Tak.
Wspomniałeś o ochronie, o tym zakresie rejestracyjnym, padł parch, padł mączniak, natomiast w dobie przepisów dotyczących integrowanej produkcji, integrowanej ochrony, ograniczania zużywania środków ochrony roślin typowo też chemicznych, musimy myśleć szerzej o zwalczalnych patogenach.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i, i teraz mam takie pytanie, o jakim ubocznym działaniu możemy myśleć, mówić, stosując wodorowęglan, Vitiprotect?
Mhm.
Rozumiem, że jeżeli parcha jabłoni zwalcza, a parcha na win-, a mączniaka na winorośli, to ubocznie możemy myśleć o zwalczaniu mączniaka także w uprawie jabłoni.
Mhm. Dokładnie tak. O takim efekcie dodatkowym, efekcie ubocznym, przy okazji jakby celowanego zabiegu pod kątem parcha, tutaj naprawdę ograniczanie mączniaka na jabłoniach, czy takie wsparcie w programie ochrony przeciw mączniakowi też jak najbardziej jest obserwowane, występuje i, i wręcz można pokusić się o stwierdzenie, że jest zalecane.
Mówi się też o stosowaniu różnych nawozów wysuszających.
Przeciwko miodówce gruszowej.
Mhm.
Nie mamy takiej rejestracji, ale mamy rejestrację na, na parcha gruszy.
Tak, zgadza się.
Czyli będzie to też dodatkowy aspekt, jeżeli chodzi o zwalczania albo ograniczenie występowania miodówki przy okazji zwalczania parcha na gruszy, tak?
Tak, jak najbardziej. Rejestracja na parcha gruszy jest i te zabiegi są zasadne i możliwe do wykonania, a rzeczywiście przy okazji efektem dodatkowym jest ograniczanie presji miodówki gruszowej, która no, praktycznie co sezon jest bardzo dużym problemem i wyzwaniem, właśnie między innymi przez wysuszanie tej rosy miodowej.
Kilka zdań odnośnie terminu wykonywania. Suchy, mokry liść, hmm. rano, wieczorem, w południe, bo wysuszanie kojarzy nam się, powiedzmy, z takim południowym działaniem, natomiast bywają też sezony upałów i, i ten komunikat, jak się okaże, to nie wiadomo, czy w tym cieplejszym, czy zimniejszym tygodniu, więc miałbym prośbę, żebyś tutaj się odniósł do tych warunków.
Mhm. Akurat tak technicznie. Oczywiście. Zabieg zalecamy na suchy liść, najlepiej wieczorem lub na noc, ale dopuszczalny jest też zabieg, na przykład jeśli wcześnie rano ma być wykonany, kiedy jest ta rosa, ale ona już wysycha, czyli już pojawia się słońce, rosnąca temperatura, czyli ja to tak nazywam tak zwany schnący liść.
Mhm.
Też zabieg jest dopuszczalny, jest skuteczny. Działanie wodorowęglanu chodzi o to, żeby było dobre pokrycie cieczą roboczą, no i żeby ten wodorowęglan nie zmył się z rośliny, żeby on mógł swoją, tak, na przykład, tak, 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 albo przy blaszce, tak.
Nie koncentrował się tylko na spodzie, powiedzmy, liścia, znaczy na dolnej czy owoców. Tak. Mam jeszcze jedno pytanie, z uwagi na to, że weszliśmy w temat integrowanej produkcji i produkcji ekologicznej, wiemy, że jest tam certyfikat.
Mhm. Mhm.
I teraz chciałbym rozszerzyć jeszcze takie zagadnienie z uwagi na to, że produkcja ekologiczna, zwana organiczną, także biologiczną, a wiemy, że tutaj jest aspekt wykorzystywania właśnie walki biologicznej i firmy certyfikujące nawet się do tego odnoszą, a wiemy, że mechanizm działania wodorowęglanów idzie też w kierunku biologicznego działania.
Mhm.
Jakbyś mógł tutaj coś o tym powiedzieć.
To jeszcze tylko dokończę o te techniczne aspekty, jakby dawkowanie, termin stosowania, czyli powiedzieliśmy sobie najlepiej suchy liść, w ostateczności tak zwany schnący liść, na przykład rano, kiedy ta rosa schnie.
Mhm.
Dawkowanie dwa i pół według etykiety dwa i pół kilograma na hektar na metr wysokości korony, ale też bardzo jakby popularnym yy, zabiegiem jest stosowanie po prostu stężenia jednoprocentowego. Tak, szczególnie jeśli mamy kwatery, tutaj są wyższe, tutaj niższe, więc po prostu mamy w beczce stężenie jednoprocentowe i też to się sprawdza, ale na przykład wtedy drugi zabieg można wykonać po, po kilku dniach też stężeniem jednoprocentowym, czyli jakby dwa zabiegi troszeczkę niższym stężeniem Oczywiście zależy, ile się wody wypryskuje na hektar, ale takie dwa zabiegi po, po kilku dniach, żeby powtórzyć.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Wracając do certyfikatów, tak, tutaj jest jakby dopuszczony produkt do stosowania w produkcji zarówno integrowanej, jak i ekologicznej.
Fungicydu biologicznego.
I mechanizm działania jest taki, że z jednej strony stwarzamy niekorzystne warunki dla grzybów chorobotwórczych, ale z drugiej strony stwarzamy korzystne warunki przez zastosowanie Vitiprotect dla mikroflory bakteryjnej na powierzchni roślin. Więc tutaj jak najbardziej to działanie jest uzasadnione.
Czy nie tylko poniekąd interwencyjne i nawet wyniszczające, bo takie też obserwujemy etykietowo jako zap- takie zapobiegawcze, czyli zapobiegawcze można powiedzieć, że jest związane poniekąd też z rozwojem odpowiedniej, odpowiednich mikroorganizmów biologicznych na powierzchni roślin.
Mhm. Zapobiegawcze jest, tak. Mhm. Tak, dokładnie tak.
Ja mam tyle z pytań trudnych i łatwych. Moim gościem był Bartłomiej Drzazga z firmy Andermatt.
Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję.
Dziękuję.